Z Ewangelii według świętego Marka. Król rzekł do dziewczęcia: proś mnie, o co chcesz, a dam ci. Ten dzisiejszy fragment Ewangelii bardzo nam pokazuje taką słabość, bezsilność mężczyzny wobec kobiety. Rzecz, którą widzimy na co dzień, bez przerwy. Ale pokazuje nam także wielkie zagrożenie. Pokazuje, że to, co nas najbardziej porusza, to, co jest dla nas najintensywniejszym doświadczeniem w życiu, może być jednocześnie doświadczeniem, które wykorzysta zły duch, żeby nam odebrać Boga. To, co cię najbardziej interesuje, za czym, za czym najbardziej tęsknisz, czemu poświęcasz najwięcej życia, najwięcej czasu, to, o czym bez przerwy myślisz i śnisz, to może wykorzystać zły duch, żeby odciągnąć cię od Boga. Bądź ym, pewien, że to zrobi i wybieraj Boga. Do zobaczenia jutro.